W podpunkcie B pytają nas, ile razy liczba miliard miliardów będzie mniejsza właśnie od tego tutaj, co mamy podanego Googola, czyli miliard miliardów sobie będziemy musieli najpierw rozważyć. Taką liczbę chyba kiedyś w zadaniu robiliśmy. Czyli tak, miliard to wiemy, że jest 10 do potęgi dziewiątej, ale zapiszmy sobie, bo to warto pamiętać. Miliard 10 do potęgi dziewiątej. To jak miliard miliardów, to byśmy zapisali, że to jest tak, 10 do potęgi dziewiątej razy 10 do potęgi dziewiątej, tak jak było, jak mieliśmy Google Googoli, tak? To teraz mamy miliard miliardów, czyli to liczba razy tą samą liczbę. To się równa. Wykładniki dodaję, bo mamy te same podstawy, czyli 10 do potęgi 18 to jest miliard miliardów. Teraz chcemy obliczyć, ile razy liczba miliard miliardów będzie mniejsza od liczby Googol, więc Googol będzie w naszym liczniku, czyli to jest ten Googol, to jest 10 do potęgi setnej, kreska ułamkowa przez, a w mianowniku mamy miliard miliardów, czyli 10 do potęgi 18. Co robię z wykładnikami, gdy mam taką sytuację w ułamku? Odejmuję 100 minus 18, to będzie 82. I mamy wtedy liczbę, że liczba miliard miliardów jest 10 do potęgi 82 razy mniejsza od liczby Googol. I to jest nasza odpowiedź.